Jest nasz pierwszy przystanek, już jesteśmy na drodze Grossglockner Hochalpenstrasse, tak to się nazywa ta droga. Jeszcze nie dojechaliśmy do poboru opłat. Chłopaki zatrzymaliśmy się, żeby zrobić trochę zdjęć. Kurwa, już tu wszyscy ładują, ja nie wiem. W każdym razie zatrzymaliśmy się, żeby zrobić zdjęcia, bo tam fajnie góry widać. I śnieg w górach normalnie. A przy okazji, bo u Pawła mała awaria motocykla, ABS mu wywaliło. Ale zobaczcie, jak tu jest naprawdę kozacko, nie? Jest naprawdę fajnie. Od tej strony ja na Grossa jeszcze nie wjeżdżałem, także jest to też dla mnie coś nowego. Zobaczymy, jak będzie dalej. Przed nami pobór opłat, ale widok taki.
O, pogadamy.
Ciebie coś nie słychać.
Nie pogadamy sobie.
A niech włączy i wyłączy jeszcze raz go.
Chuja, nie? Jak tam?
Rafał, włącz i wyłącz jeszcze raz urządzenie, będzie lepiej.
Ale on nas nie słyszy.
Nie, słyszę, teraz słyszę. A przed chwilą było kurwa
O, teraz dobrze.
Masakra jakaś, nie?
masakra, no jakieś kurwa dźwięki dziwne.
To chyba za słaby zasięg jest po prostu.
Jak ze Star Treka, kurwa.
Jak, Paweł?
Jedziemy, kurwa, dalej mi się świeci.
Dobra, jak coś ja się wyłączę, jak będzie jebało, nie?
Dobra.
Te BM-ki, co? Działa?
Awaria ABS-u.
Dalej?
To popatrzymy, jak będziemy stać. A co ci nie będzie działać też? Tylko ABS czy coś jeszcze?
Wszystko. Wszystko, czyli jadę jak starym, kurwa, zebrą.
<laughs> To dobrze,
Ale widoczki, patrzcie, jak tu kurwa ładnie.
nauczysz się jeździć, panie kolego.
I to zaraz za naszym tym. Za naszym hotelikiem.
No ale zobacz, że ja miałem kurwa...
Tam czasami coś w sztarce nie było, kurczę, nie podcierał się.
Kurde, ale rwie. Czemu to tak działa chujowo?
O, teraz chłodno.
No ja cię nie słyszę.
Tak, w takim chłodzie można jeździć.
Ale pięknie, zobacz, kurwa. To jest to, nareszcie. Nareszcie, alpejskie widoczki, to jest to, kurwa. Ale trochę zimno, kurwa, w dżinach.
Ale rwie Sebuś ciebie, ten Sebuś tylko Bartuś.
Ale zakręt, nie?
A, trochę przyhamowałem, bo niewjeżdżony jestem.
Drogi nie znasz, a chuj wie.
Wspaniale. A, chyba z Rafałem to nic nie będzie. Niestety zdycha. Halo, halo?
No, jestem, słyszę ciebie.
To Rafał się rozłączył chyba sam. Ale Seby nie mam.
Jest.
Jak nie ma.
A, jest.
Tylko daleko ten mikrofon. Super słychać.
Patrzcie, jakie widoczki, kurna, cieszcie się już tym, co tu jest. Kurde, po prostu baja.
Dobra, wracamy na hotel.
<laughs> Flacha.
<laughs>
<laughs>
Popatrzyli, naoglądali się?
8 minut jazdy mamy, z czego 5 było stanie i ustawianie jeszcze tam interkomu. <laughs>
Dobra, ale spalanie jakie 2,5 na 100 teraz.
O, no, u mnie też. Pięknie, kuźwa, to jest to. O, kto to tam trąbi na kogo?
Ja?
ABS testujesz? <laughs>
<laughs> Ja no
Nie mam ABS.
to Paweł, ty może przede mną nie.
Czemu?
Wspaniale. Ja tylko chciałbym powiedzieć, że jesteśmy w terenach parku, który podlega pod, jest uznany za narodowe dziedzictwo kultury ludzkości UNESCO. Stąd też te widoki, które mamy, są tak zacne.
O, pięknie.
Mam się ten, zajebista ta wiocha jest, ten CPN jest.
Pawełku, pięknie.
O, Rafał jest, ty.
No jestem, ja trochę słyszę.
Patrz, jak blisko przyjechałeś, to cię słychać. To po prostu zasięg słaby.
Tak, no. Muszę zmienić ten interkom, kurwa.
No, na meszowy.
No, on pewnie...
I wszyscy będziemy mieli mesza, to będzie zajebiście.
Kask muszę kupić, to kurwa od razu zajebie tą cenę.
Cenę trzeba, tak, na tym.
Dobra, piątkę ci odsprzedam.
<laughs>
<laughs> Tanio ma.
No bo mam dwa, ja jeden dla siebie zostawiam, jeden mogę sprzedać, nie?
O.
I on się ze wszystkimi łączy, kuźwa.
A 13 stopni tak nie za ciepło, nie?
Widziałeś?
No.
Kurwa, ja chyba będę musiał podpisać, trochę mi w ręce zimno.
Jak na... <laughs> Ale widoczek, patrz.
Fajnie chłodno.
Wspaniale.
Fajnie chłodno jest, rzeźko, ja lubię tak.
Teraz Seba ciebie dobrze słychać, jak kiedyś tego Fabika, a Rafała słychać tak jak Sebka tego.
Teraz nam no.
No.
Ale kurwa, jak to...
Kiedyś tak ciebie kiedyś było słychać jak Rafała teraz.
No co ty, mnie zawsze dobrze było.
Naprawdę, nie, ja tak słyszałem jak Rafała teraz słyszę, rwało.
To widzisz, bo słabą cenę masz.
<laughs>
Piękne tereny.
No to panowie, dzisiaj mamy wspaniały dzień.
Nie no, kurwa, tam...
No, Paweł pierwszy raz w tych, Pierwszy raz w Alpach na motocyklu, od razu najbardziej znana trasa Austrii.
Alpa. Tak, i BMK zesrała się za ABS-em i idę, kurwa golasem bez niczego.
<laughs> Ale wiesz co, to chyba przeznaczenie, żebyś się podszkolił bez ABS-u, bo ty tak na cwaniaka cały czas tymi <laughs> systemami, a tu wiesz, dzisiaj będzie deszcz padać, to ci się nie przyda.
<laughs> Nie.
<laughs> Patrzcie. I to są kurna góry, no to jest właśnie to, co jest piękne, nie? W motocyklowej jeździe. A Seba też nie byłeś chyba w Alpach, co? Na motocyklu.
Pierwsza.
O.
A to kurwa dziewictwo musisz postawić, ja wczoraj stawiałem, nie?
O, macie tutaj pierwszy wodospad po prawej.
<laughs>
Jak chcecie sobie popatrzeć, to właśnie tutaj jest wodospad taki 5 razy większy niż Szklarki.
No to zatrzymaj się, foto zrobimy.
Nie, tu nie, jedziemy dalej, bo to później, później.
Żartuję.
Najpierw się pocieszmy trochę jazdą, chociaż kurde kawałek.
Póki sucho.
Wspaniale. No i takie spalanie mi pasuje, 2,5. A właśnie, średniego nie wykasowałem, kuźwa.
Kurwa.
Ciekawe, czy dam radę teraz. Cyk. Temperatura 12 stopni. Fuel consumption. O, właśnie, to sobie wykasujemy. Ile literków wypalonych? Siema, bracia. Cześć.
Fajnie, chłodno, lubię rzeźko. Nie sparzymy się tu, 13 elegancko jest.
I średnie 5,1. Wykasujemy też.
Intercom failed. Try again later.
Dziabach.
No.
Spalanie średnie i
Intercom failed. Try again later.
trip 1, siema, siema. Coś mi tutaj gada cały czas.
To sama trasa motocyklowa tutaj.
Trip time. Fuel continuous. Siema.
Szkutę.
Dobra, później sobie to poprzestawiam jeszcze. Jedziemy, bo...
Jedź, bo aż głupio takie małe spalanie.
A kogo nie mamy?
Wszyscy są.
A, to Rafał się odłączył.
To Rafał słucha.
<laughs> Podsłuchuję. Ale jak czysto teraz, co?
Tak.
Tylko teraz muszę sobie podgłośnić, bo jakoś ciszej się zrobiło. One wtedy w inny tryb się włączają w ogóle, nie? Te interkomy. Ale jaka klasa, kuźwa, taka to jazda, nie?
Ale się coś opierdalasz, pisze na nawigacji, że stówę można.
To tak jadą, no. Gdzie? Oglądaj widoki tu. Mamy jechać, oglądać widoki.
Chuj tam z widokami serpentyny, kurwa.
Zobacz, przestań, zobacz jaki widoczek, jaka traska, człowieku. To jest, kurde.
Fajnie, pięknie widoki na Paweł, no coś ty. W górach nie był.
<laughs>
No jak nie był?
No.
Patrz, kurwa, baja. Ale kozacko.
Czuj się jak Janosik na koniu.
<laughs> Zobacz.
Gdzieś jaka Franca, kurwa, awaria ABS, kurwa, niemożliwa dalsza jazda, kurwa.
To...
A drugi komunikat jedź ostrożnie, kurwa.
To zatrzymaj się.
<laughs>
<laughs> Kurwa.
Słuchajcie.
Nie, tam myślę, że wyresetuję ze dwa razy, może trzeba tam coś oczyścić, czujnik czy coś i tyle.
A ja myślę, żeby Pawła na lawetę, na asystansa.
<laughs>
Ta, nie podstawiałem mi, kurwa, tej GS-a.
A co? To jak masz na gwarancji, to ci w Austrii podstawią coś.
Pojeżdżę GS-em. Wiem.
Austria, Niemcy to nie jest, wiesz, to jest BMK.
Dużo, ale tutaj to Włocha dużo, Ducati. Ducati, KTM-a.
No ale jak do serwisu BMK by go zawieźli, to od razu ma naprawę, nie? Od ręki.
No.
Co ty?
No.
Nie ma, ta, nie chyba.
Chyba że coś do wymiany będzie, to wtedy będzie musiał czekać 2 dni.
No.
Ale hotel sponsorują.
A, no tak, to prawda.
Paweł, to na koszt twój dzisiaj mamy gratis hotel.
<laughs>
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 W zasadzie jest hotel jako jeden pokój, nie?
Tak. Zrobimy tak, że jako pasażer byłem, 2 osoby hotel opłacony, nie?
O.
<laughs> Sobie pewnie wyprzedzimy.
Pięknie tu.
Nie, no pięknie to w ogóle, wiesz.
No i tu nie pogonisz nawet.
No akurat tu jeszcze bym tam pojechał, ale... Kurwa, ciągła.
No dawaj, rób go, rób go tam.
Ciągła akurat.
A ko jest dobrze.
Jaki kurwa grzeczny się zrobił, zobacz, widziałeś?
Intercom failed. Try again later.
Tablicę wyczyścił.
A. Jakby miał w smarze ujebane, to bym jechał elegancko.
Intercom failed. Try again later.
Kurwa, już 120, a kiedy?
Przepuść, czekaj, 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 chłopaku, czekaj, czekaj. Niebieski, czarny, Volkswagen, brązowy Volkswagen jedziesz.
Od razu widać, że Polacy przyjechali.
<laughs>
Recording.
Zobaczcie tam, jak chmury wiszą nad tym.
Las prze ten.
Nad górą.
Dajcie gazu. <laughs>
Daję, daję, człowieku. Prawie muskam. Czekaj teraz, żebym tu nie pojebał.
Na rondzie prosto.
Nie, nie, czekaj, tu, tu.
Autostrada jest.
Nie, nie. Nie jedziemy autostradą.
Temu przepuszczamy.
Dobra, do
Jedziemy w drogę, jak coś, drogę 99.
BMK leci. Włączone?
Ale słuchaj, zobacz, pierwszy raz jestem tutaj w szczycie sezonu i zobacz po prostu, jaki ruch jest, ile ludzi tu, nie? Normalnie jak tu przyjeżdżasz we wrześniu, to puste parkingi, tu nikogo nie ma.
Bartek, masz włączoną tą nagrywarkę?
Dużo mniej w sensie. Co takiego? Mam teraz, no nagrywam.
A, dobra.
<laughs> A, chciałeś coś nawijać na mnie, tak? Dobra, nie przeklinamy, nie ma przeklinania.
<laughs> No, chciałem to coś o tobie powiedzieć, ale żeby ludzie nie słyszeli.
<laughs>
<laughs>
Właśnie, kuźnia. Wyczułem cię. Nie ma to tamto. Siema. Ale ładnie w ogóle, kurde, Austria taka jest zupełnie inna niż Włochy, ale we Włoszech, no, tak.
Ale moja Yamaha lubi taką temperaturę. Ani to się nie przegrzewa, ani nic.
<laughs>
No.
Jakieś kurwa, proszę państwa, patrzeć.
Kurwa.
Sebek jeszcze coś zobaczył, Faniusia, co?
A co było, bo nie wiem.
Chciałem nawet przepuścić, wiesz.
Kopytko jej się wcięło, elegancko, te dżinsy. Kurwa, zboczeńcy stare, co? Od razu kurwa na cipsko patrzą, kurwa.
No i dobrze, przestań tam.
To wy,
Jak chore to by było, jakbyś ładnej kobiety nie zauważał, kurna.
bo nie ja. No. <laughs>
To bym wtedy powiedział, kurna, ty, coś Paweł z tobą chyba niedobrze. <laughs>
Idziemy na wydrę, Sebuś?
Nie.
Czekaj, 9-9, dobrze, tu.
Co?
Niech jedzie. Jedzie z tobą, pan, nawet nie patrzy na ciebie.
Chuj tam, idziemy, jedziemy. Gdzie one są tu?
Zaraz cię rozjedzie.
Chuj mu w dupę.
W lewo skręcam.
Także
Albo nie, dobra, to prawo.
dawaj z nami. <laughs>
Jedziemy z wami, kurwa.
Albo prawo.
Tam będziemy przez ten przejeżdżać. Nie, tam będziemy obok akurat. Na dole. Ale wygląda kozak, co? Widoczek.
No.
Jeszcze tam ta autostrada, nie? W tle.
Ja tak zauważyłem, że wczoraj cały czas tym busem pod górę jechaliśmy chyba 15 na 100 zjarał.
No. <laughs> Się nie dziwię, jak dwójka, trójka przecież, nie?
Bo przecież tutaj teraz w dół.
No.
To nie, to dwie dychy na 100 opierdzielił.
Cały czas ładował, nie?
No teraz jak będziemy z góry zjeżdżać, to będzie 7 spalanie.
No właśnie, człowiek.
Ty, Cebulek, popatrz.
No.
No na spacerniaczkach sobie będę jechał. Widziałeś?
<laughs> Ja już jechałem, tak.
No to jest spacerniaczek już. A tu studzienka, nie?
Jo.
<laughs>
To można jechać sobie na autostradce, nie?
Kurwa, nie zwróciłem uwagi. A, my mamy pierwszeństwo, dobra.
Jedzie.
Zagadaliście mnie jak zawsze.
A co, w prawo mieliśmy jechać?
Nie, no, zobacz, jak autostrady są budowane, nie? A u nas takiej zakopianki nie mogą zrobić.
Czy na środku jaki asfalt brudny, widać, że to sam syp w tych górach.
<laughs> Tu rolnicze tereny, to wiesz. Ale zobaczcie, tutaj jedziesz przez miasto, a jest ograniczenie 80 na godzinę. U nas jakbyś jechał tak o, przez wiochy, to by było oczywiście 50, nie?
No.
I dupa zjada. Tutaj chociaż jakaś normalna ta prędkość jest. Rozsądna. A przecież też chodnik jest normalnie, ludzie powinni chodzić, wiesz, w sensie, że to jest miasto.
Tutaj
O, koniec 80, można jechać stówkę. To jedziemy.
A weź ten zakręt tu 80 wejdź, nie?
<laughs>
No powiem ci, że wyczyn.
No tak, coś w tym jest.
Jest 80, ale wyczyn trzeba robić, żeby jechać.
No to tak jak tutaj możesz stówę, nie?
No.
To stówa to tu jest na kolanie.
Gdzie?
O i miasto. UNESCO Global Geopark. O właśnie, o tym mówiłem.
Ja podziękował mu.
No i dobrze. Ja się rozglądałem i przyuważyłem, że mi zjechał, kurczę, nie?
Co, przebieracie się?
Nie, zapinam ten.
A,
Zbierasz się?
<laughs> zimno będzie. Na górze na pewno.